Najka, czy ty nie zauważyła, że twoje filmiki są na temat seksu, dobrego partnera, jaki powinien być mężczyzna, jaki powinien się kochać? Ty masz doświadczenie. <laughs> No, o masturbacji wspominasz. <laughs> Ja już się rozebrałem z tego powodu, bo tak mnie nakręciłaś. To twoja wina. Do grzechu mnie sprowadziłaś. I co ja teraz zrobię? Rozbieram się dla ciebie. No. <laughs> Oj, słuchaj, Najka, masz braki, ale z tego, co ja słyszę, jak ty się wypowiadasz na temat, jaki powinien być partner, to ty <laughs> niezła jesteś w tym temacie. Wiesz, jaki partner? Ilu chłopów zaliczyłaś, że to wszystko wiesz? No skąd to wiesz? No, zadaj sobie pytanie, skąd to ci się wzięło? Te tematy takie, czy nie masz innych tematów oprócz tego tematu seksu, grzesznego tematu? Czy nie możesz o naukach Jezusa pogadać? Tylko o grzechu? Namawiasz do grzechu, ja zaczynam grzeszyć. No, z twojego powodu.